Na trybie Infection liczy się przede wszystkim celność i zwinność. Łuk rozgrywa kluczową rolę, chociaż nie jest to jedyna broń, którą można użyć. Potki to kolejna możliwość ataku lub doskonałej obrony przed wrogami. Dodatkowo każdy gracz posiada butlę, która leczy graczy z drużyny, lecz nie jest to jedyne zastosowanie, ponieważ służy ona także do otwarcia sejfu, w którym znajdują się bloki punktów. Czym więcej butli jest postawionych, tym szybciej usuwa się zainfekowana warstwa blokująca dostęp do sejfu. Butle oczywiście można niszczyć, a po zrobieniu tego otwarta warstwa wraca do swojego początkowego stanu. Zamiast śmierci gracz zostaje zainfekowany i jeśli nie zostanie uleczony na czas, zginie. Dodatkowo na mapie istnieje rozbudowany system wentylacji, który umożliwia graczom szybkie przemieszczanie się między dostępnymi pokojami, pozostając całkowicie niezauważonymi przez przeciwne drużyny. Mapa zawiera również bramy, które otwierają z czasem dostęp do nowych pokoi, a stare zaczynają stawać się zainfekowane. Na sam koniec w ostatnim pokoju poziom lawy zacznie się podnosić. Punkty są przydzielane za zdobyte miejsce, zabójstwa oraz za wykopane bloki punktów.